Polska przezywa niesłychaną tragedię. Potworne obiegły media. W samym sercu kraju doszło do niewyobrażalnej tragedii. Służby patrzyły, jak 26-latce puszczają nerwy, okropny dramat. Polska centralna stała się miejscem dramatu. Koszmarne odbierają mowę. Nikt nie był w stanie przewidzieć, że dojdzie do takiego zdarzenia i to na oczach służb. Tego widoku funkcjonariusze nigdy nie będą w stanie zapomnieć. Bliscy 26-latki są wstrząśnięci całą sytuacją. Dramatyczne. 26-latka nie wytrzymała, jak donosi Super Express. Do zdarzenia doszło 14 kwietnia w Piotrkowie Trybunalskim. W godzinach południowych funkcjonariusze otrzymali zgłoszenie o 26-latce, która chce popełnić samobójstwo. Służby zawiadomił znajomy, którego ona sama miała poinformować o swoich zamiarach. Mundurowi natychmiast udali się pod wskazany adres, gdzie miała mieszkać 26-latka. Drzwi były zamknięte, nikt nie odpowiadał też na nawoływania funkcjonariuszy. Policjanci dotarli do sąsiadki, u której ustalili numer telefonu do której życie mogło być zagrożone. Nawiązali z nią kontakt. Spokojnie prowadzili rozmowę, chcąc jak najszybciej dowiedzieć, gdzie się znajduje. Skuteczne negocjacje nakłoniły kobietę do podania swojej lokalizacji, informuje w rozmowie z C. PL oficer prasowy KMP w Piotrkowie Trybunalskim. Centralna Polska miejscem dramatu, dalsze wydarzenia odbierają mowę. Po ustaleniu miejsca pobytu młodej konieczna była możliwie najszybsza interwencja, dlatego do akcji wkroczyli funkcjonariusze patrolujący wówczas okolice.
Natychmiast udali się pod piotrkowski stadion, gdzie miała przebywać 26-latka. Gdy dotarli na miejsce, ich oczom ukazała się młoda kobieta rzucająca się z drzewa z pętlą zawiązaną wokół szyi. Pilnie interweniowali, udzielając jej niezbędnej pomocy i przewożąc do najbliższego szpitala. Na szczęście, jak informuje se.pl, jej życie udało się uratować. 2. Mundurowi dotarli na miejsce w ostatniej chwili, kiedy kobieta rzuciła się z drzewa z oplecioną wokół szyi pętlą. Jeden z policjantów podbiegł do niej i uniósł, zwalniając uścisk. Policjanci udzielili kobiecie pierwszej pomocy przedmedycznej i wezwali pogotowie ratunkowe. Do momentu przyjazdu załogi ratownictwa medycznego uspokajali 26-latkę, wiedząc, że najważniejsze jest teraz psychiczne wsparcie, dodał oficer prasowy. Źródło?